קומה 0. המעלית עולה.
Dzień dobry, a z wietrznej Hadery w Izraelu. O, jak cieplutko, jak fajnie, kurczę, po brudnym, zadymionym, zasmogowanym Londynie. Jaka przyjemność wyjść sobie na plażę z domu. Kurczę, dopiero jak człowiek mieszka przy plaży, uświadamia sobie, jak to fajnie. Zero. Idę pobiegać. Jutro biegniemy półmaraton. To taki ostatni chyba trening. Wow! Zobaczcie, jak tu jest. Hadera w Izraelu. To witamy Was z plaży w Haderze. Jest bardzo wietrznie.
Witam.
A jak to na plaży w Haderze. A właśnie woda mi zalała buty.
Nie, tam nawet woda.
<laughs> A czujemy się, ja się czuję świetnie.
Nie no, super jest. Tylko że jest wiecznie.
Jesteśmy kompletnie nieprzygotowani do półmaratonu, ale
Ale za to szczęśliwi, bo ładnie.
no pięknie jest, pięknie.
Tak inaczej.
<laughs> Pogoda miała być lepsza, no ale wyszła gorsza. Tutaj chyba nie wolno iść. Idziemy w drugą stronę. No ale zobaczcie, jak jest ładnie. Także, a tutaj ten budynek z tyłu za nami, tam, to ten, na szóstym piętrze mieszkamy i mamy z okna piękny widok tutaj na Morze Śródziemne. I w ogóle jest po prostu super. Mamy maski do nurkowania, ale chyba ta woda taka, te fale to musielibyśmy być bardzo zdeterminowani. Właściwie jesteśmy, ale zobaczymy. Czy o, no właśnie znowu podbiega fala. Patrzcie. <laughs> Nie wiadomo, czy pójdziemy do wody. <laughs> Ja pierdzielę. Naprawdę prawie, kurczę, pod granicę z jordańską ta fala przybiega. No oczywiście żartuję, przesadzam. Dobra, idziemy w tamtą stronę. To powiemy wam, jakie są plany. Więc tak, pół roku temu postanowiliśmy pobiec półmaraton. Ci, którzy nas subskrybują, to wiedzą, bo widzieli. Biegałem w Londynie kilka <laughs> razy, przygotowywaliśmy się dzielnie. Było bardzo fajnie. No i wreszcie jesteśmy w Izraelu. Jutro biegniemy półmaraton. No i dzisiaj to właśnie wyszło, że chyba trochę mniej biegaliśmy, niż powinniśmy. A jest taka stara zasada, że każda kropla potu wylana na treningu zamienia się w łzy szczęścia na mecie. W naszym wypadku będą łzy szczęścia na mecie, jeżeli uda nam się w ogóle dobiec. <laughs> I to dlatego, że nie wylaliśmy zbyt dużo kropli potu na treningu, a za to nie wylewaliśmy za kołnierz winka izraelskiego w ramach przygotowywania się do obcowania z kulturą tego pięknego kraju. Tu jest zakaz czegoś. A nie, nie, pierwsza pomoc, właśnie. Największym problemem Izraela jest to, jest na razie zalane, przyjdziemy, uda nam się, musi się nam udać.
Tam nie przejdziemy, bo jest zalane. Nie, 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 ja nie idę, bo ja nie mam innych butów do biegania.
A moje już zamokły, się wysuszą, ale nie, no po prostu, jeżeli ktoś nie był w Izraelu, to wiecie co? Przyjedźcie, bo jest fajnie. Oczywiście te zagrożenia terrorystyczne, to robi wrażenie, jak się ogląda w telewizji, a tutaj na miejscu nie masz takiego poczucia. To nie było tak, że przylecieliśmy do kraju oblężonego. To oczywiście była kontrola graniczna, ale dużo lżejsza i fajniejsza niż tydzień temu w Maroku, miesiąc temu w Maroko.
Jezu, właśnie było to strasznie, strasznie strachliwie to opisują w internecie tą kontrolę graniczną. Jest naprawdę luź.
No. To...
Koleżanka była wcześniej, my to jesteśmy z rodziną, więc mieliśmy rodzinne sprawdzanie paszportów, ale koleżanka jest z nami, sąsiadka, Ludmiłka, i ona na przykład była tylko 5 sekund, pokazała paszport, nawet się nikt nie pytał, po co tu przyjeżdża, przylatuje.
No.
Bo nas trochę przyczepali z racji tego, że rodzina.
A ja ci powiem czemu. Dlatego, że tu jest tyle powodów, że po prostu jakby się rozgadała, to by zablokowała kolejkę. Naprawdę warto przyjechać do Izraela.
No, także nie bójcie się, jest wszystko fajnie.
No.
Ludzie są mili.
Są bardzo mili, przemili.
Mówią w jakimś takim dziwnym języku.
Nazywa się Hebrew i nauczyliśmy się szalom.
Tak. Nic się nie nauczyliśmy, a szalom. A to już wcześniej się nauczyliśmy.
Szalom potrafimy powiedzieć. Jeszcze było jedno słowo, ale nie możemy powiedzieć, bo nam zablokują film <laughs> na monetyzację.
Chociaż
Ale w ogóle wiesz, ten takie poczucie, tak, jestem w Izraelu, tak. I w ogóle to przez ostatni miesiąc byliśmy bombardowani na YouTubie reklamami Izraela i myśleliśmy sobie, wow, musi być strasznie kiepsko, skoro tak go muszą reklamować, ale nie, tu naprawdę jest super.
Tak, ja też. Ja pierdolę.
To może, mam nadzieję, że go nie słyszycie tak mocno jak my, <laughs> że uda się wyciszyć te wszystkie szumy w tle, ale nie no, jest niesamowite.
Ale fale potężne, fajne.
I wiecie, niby jest zimno, to pokazuje 20 stopni. No nie, 20 to nie jest, ale no.
A na słonku jest super, tylko wiatr jest, trochę przeszkadza ten wiatr, ale chyba jutro mam nadzieję, że nie będzie tam z tym Ein
Ej, bokek.
Bokek wiatru, ale tu syfu jest na tym.
No trochę brudno jest na tej plaży, ale to... Ale i tak jest super.
No super.
Że o, i tutaj ptak izraelski. Co ptaszku? Patrzcie, nawet ptaki się nie boją. Także... Nie no, generalnie super jest, nie?
Bardzo.
Tak. A pójdziemy popływać.
Teraz?
No, teraz to może nie, ale może po południu będzie jakaś spokojniejsza ta plaża. Wiecie, wczoraj przyjechaliśmy bardzo, bardzo późno. Byliśmy bardzo zmęczeni, nie chciano nam się wyciągać kamery i w ogóle, ale gdzieś w drodze z lotniska za 15 12 a była taka sytuacja, że to byliśmy głodni, tak? Nie trafiliśmy na żadną restaurację po drodze. Na pewno są, ale gdzieś tak kilkaset metrów od domu był sklep otwarty normalny. Wchodzimy do sklepu.
A pan do nas teraz
A nie, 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 to było tak, pytam się, do you speak English? A pan odpowiada, Russian. No to zaczęliśmy rozmawiać. Okazało się, że poco poquito English, ale rozmawiał świetnie po rosyjsku, bo był Żydem z Dagestanu.
English poko poko.
Mieszka tu już od 20 lat w Izraelu. Świetnie mówi po rosyjsku. Nasza Ludmiła, która jest Ukrainką, nasza sąsiadka z nami jest. Pogadała sobie z nim trochę. Zrobiliśmy zakupy i co? I to jest kolejny mit, że jest bardzo drogo. Powiem wam szczerze, o 11 w nocy w Londynie w Tesco zapłacisz, wydasz więcej za to, co myśmy tutaj kupili. Wiesz, ile poszło?
Nie.
12 funtów.
A wiecie co, wy też tak macie z tym czasem, jak jest na przykład jesteście w kraju, gdzie trzeba przestawiać czas, to się to po prostu tak rypie <laughs> totalnie.
No.
Niby telefony przestawiają automatycznie czas, Ale my i tak do tego telefonu, <laughs> do tego czasu na telefonie dodajemy 2 godziny, w ogóle odejmujemy, w ogóle nie wiadomo, w którą stronę i musimy się ostro zastanowić, która jest godzina.
Odejmujemy tak.
I nie wiem, jak my jutro wystartujemy. Możliwe, że czasu angielskiego.
Jejku, a w ogóle plan na jutro jest taki, że musimy wstać gdzieś tak o znaczy nie, musimy wstać o czwartej, musimy wyjechać, potem się jedzie 2,5 godziny.
<laughs> Nie wiem. O 4. Bo wiecie, bo jesteśmy w takim kraju, gdzie od piątku, od 18 godziny zaczyna się szabas.
Szabas, tak, i wszystko będzie...
I trwa to od 18 całą sobotę.
Aha.
I maraton nie jest tak jak normalnie w każdym kraju, jest o godzinie której?
9.
9, 10, ale zaczyna się o 7:30, bo trzeba przebiec, trzeba posprzątać i oni się muszą wyrobić do godziny 18, bo po 18 już nie pracują.
No. No.
No i ten ból dla nas, że musimy wstać o godzinie 4, żeby dojechać, bo jesteśmy w Haderze, a musimy dojechać do Ein Bokek, tak?
Tak, i to jest 2,5 godziny jazdy przez pustynię. A także mam nadzieję, że dam radę.
No.
Najbardziej łamie nas to, że musimy zbudzić dzieci, Ludmiłkę i babcię.
I babci.
Także no postaramy się, te filmiki będą takie z prostszym montażem, ale prawie na żywo w podróży z Londynu będziemy puszczać z małą ilością montowania.
A z takich rzeczy formalnych, jak ktoś tutaj przyjeżdża i chce sobie kupić kartę SIM, to kosztuje $60 na 8 dni.
Wow! No właśnie, ale wiecie, wychodzisz tak, wychodzisz z lotniska, znaczy na lotnisku, podchodzisz, mówisz dzień dobry, po angielsku oczywiście, piękny angielski bez problemu, pan ci wsadzi kartę, da numer, pod jakim masz 50 z karty z...
Niby mało. No nie, no to 3 minuty to trwa.
No, także i w ogóle nie sposób nie znaleźć tego, zaczyna chyba padać trochę.
Zapłata, wymiana karty i... No.
Będziemy wracać z powrotem do domu, czy pobiegniemy trochę?
Nie, ja idę do domu, tylko coś trzeba kupić na śniadanie.
No, w każdym razie na dzisiaj po powiedzmy 15-16 godzinach w Izraelu. Ach, no jeszcze nasz gospodarz Oli, którego niestety nie poznaliśmy osobiście, ale byliśmy z nim na Skype'ie.
Ale ja nie skończyłam a propos tej karty SIM.
No,
I karta SIM niby tania, ale jednak jakby się chciało kupić je dla wszystkich naszych tutaj obecnych członków, którzy przyjechali, to się za bardzo nie opłaca. No i tak, jedna wada tego <laughs> jest taka, że wcześniej jak na przykład w innych państwach kupujemy tą kartę SIM, gdzie potrzeba kupić tą kartę SIM, to ja sobie zawsze udostępniam internet od Piotrka hotspotem.
olimpijski.
No i niestety tutaj nie można, tu jest blokada.
No nie, tu jest blokada. Nie można szerować sygnałów na innych.
Ale wiecie, to będzie mniej i mniej w internecie. Hurra!
<laughs> A wiecie, ja mam wrażenie, że my tu mamy taką proporcję jak polska drużyna olimpijska, że jest dwóch zawodników i czterech działaczy.
A jak?
<laughs> Aluś, Gabrysia, moja mama, czyli teściowa babcia i Ludmiłka.
No ale pani ta celniczka, tak, jak była kontrola paszportowa, to pyta się, kto biegnie, no to my obydwoje, a oni też?
No. <laughs>
Nie, to jest support. <laughs> No.
No, także nie, w ogóle bardzo sympatycznie i w ogóle ta obsługa na granicy była bardzo uśmiechnięta, i nikt nie nosił karabinu. Przynajmniej no, na pewno chyba gdzieś tam trafimy na ludzi uzbrojonych, ale na razie przyjeżdżamy jak do właśnie europejskiego kraju, nie? Wydaje mi się, że większy luzik niż w Hiszpanii.
No nie czuję tego, że jestem na jakimś innym kontynencie.
Tak, i w jakimś kraju, który jest zagrożony terroryzmem.
Nie europejskim. Póki co, no tu jesteśmy, zaraz idziemy poszukać sklepu, zobaczymy, czy będzie europejski.
Idziemy szukać sklepu.
Tam to jest ten sklep, gdzie kupowaliśmy wieczorem.
Wiesz co? Zapraszamy do zobaczenia również innych relacji z Izraela i nie tylko z podróży z Londynu. No i zostańcie z nami, prosimy o subskrypcję i lajki, jeżeli się podobało.